Hitman to dziwna seria. Po 17 latach i 6 odsłonach wciąż nie sprowokowała żadnej sensownej konkurencji. Wydaje się wypełniać swoją własną niszę i dzięki temu trwać w naszej świadomości. Hitman rzadko walczy z innymi produkcjami, a inne produkcje rzadko walczą z Hitmanem. Jednak mimo tego, że nie jest to niesamowicie ogromna marka, wciąż uznaje się ją za ikoniczną i nie bez powodu. Hitman przyciąga i przyciąga często bardzo specyficznych graczy, ma w swoim rodowodzie coś więcej niż po prostu rozgrywkę. Ma dziwny nastrój, oprawę, która ewoluowała przez te wszystkie lata w różnych kierunkach. I ma tego głównego bohatera, agenta 47. Po raz pierwszy pojawił się w 2000 roku, miał już swoją historię i kryptonim, ale w napisach końcowych wciąż figurował jako Hitman. I nie zdziwiłbym się, gdyby niektórzy wciąż nazywali go w ten sposób. Jeden z kluczowych designerów w 2002 roku na pytanie o charakter Hitmana odpowiada: jaki charakter? Przecież to chłodny profesjonalista, zawodowy zabójca, a jednak w kolejnych latach tego charakteru pojawia się coraz więcej. Postać z początku planowana jako starszy, owłosiony facet, a jeszcze później jako sztampowy typ w ciemnych okularach, kończy jako łysy klon. Oryginalnie, ale i tak dopiero z czasem zbiera zainteresowanie. Z czasem zbiera grono fanów, którzy analizują jego historię i identyfikują się z nim w dziwny, nieoczywisty sposób. Może dlatego, że jak wiele byśmy się o 47 nie dowiedzieli, nigdy nie zrozumiemy wszystkiego. Cofnijmy się do pierwszej odsłony. Hitman Kryptonim 47. Jesteś jednym z wielu laboratoryjnych tworów, klonów stworzonych w opuszczonym rumuńskim sierocińcu przez doktora Ortmeiera w celu wyprodukowania wyspecjalizowanej armii. Oczywiście ty jesteś jeszcze bardziej specjalny, lepszy niż inni, najlepszy w testach, pozbawiony emocji, ale nie do końca. Już pierwsza część opowiada historię głównego bohatera roniącego łzę po śmierci swojego królika. Proste, ale działało na wyobraźnię. Przez najbliższe odsłony twórcy wciąż tylko sugerują odczucia głównego bohatera. Budują sprzeczny obraz wypranego z emocji zabójcy, który coś tam jednak w środku ma. Nie wiadomo co, ale to coś intryguje. Nasz tajemniczy bohater ucieka od ekscentrycznego profesora i ląduje w ICA, agencji handlującej usługami zabójców. No i tu zaczyna się prawdziwa historia. Od samego początku podstawy serii były takie same. Po pierwsze, możesz się skradać, ale możesz też strzelać. Fakt, że to drugie było beznadziejne i nie miało większego sensu, ale hej, możesz to zrobić. Jeśli jednak chcesz się skradać, to tu pojawia się podstawa numer 2. Raczej nie chowasz się w cieniu. Przebieranie się i fałszywa tożsamość to rdzeń Hitmana aż do dziś. Inna ciekawa cecha gry to, że mimo wcielania się w zabójcę, gracz raczej nie musi specjalnie wczuwać się w tą chłodną stronę głównego bohatera. Zlecenia mogłyby być przeróżne, ale jednak w przeważającej większości zabijamy jednoznacznie złych bandziorów, gangsterów, przemytników, bossów i generalnie gości, którzy wiedzieli, na co się piszą. Nie wszyscy zwracają na to uwagę, ale może stąd ta sympatia do głównego bohatera. Koniec końców nie jest on aż tak zły, jak mogłaby sugerować jego profesja i zazwyczaj jego celem jest pospolita szumowina, rodem z filmów akcji.
Pierwsza odsłona ma parę dziwnych i parę fajnych momentów. Z tych dziwnych misje w kolumbijskiej dżungli. Możemy zyskać sobie przyjaźń lokalnego plemienia, oddając im totem i ratując jednego z nich przed atakiem pantery. Ostatecznie zlecenie wykonujemy, pakując w głowę naszego celu kilka magazynków w scenie zaskakująco przypominającej tę z filmu Człowiek z blizną.
Say hello to my little friend.
Bardzo subtelne, ale to tylko wyjątek. Z fajniejszych rzeczy, które na stałe zagościły w serii, jest powiązanie ze sobą zleceń, zarówno w dużej, jak i w mniejszej skali. Pierwsze kilka misji na przykład to zamach na szefa chińskiej triady. Ma on miejsce dopiero w misji piątej, bo poprzednie to próba osłabienia organizacji i wywabienia lidera, czyli po prostu zabijanie pionków. Cała gra jest z kolei połączona w spisek profesora Ortmeiera, który tak naprawdę zaplanował całą ucieczkę z laboratorium i wykorzystywał głównego bohatera do zabicia swoich współpracowników. Tutaj też kończy się historia naszego ojca, a agent 47 odchodzi w dal, kontemplując swoją egzystencję i ta też kontemplacja prowadzi go do kościoła. 2 lata później mamy do czynienia z kultową odsłoną. Cichy Zabójca ma rekordową liczbę misji, bo aż 21. Wprowadza system ocen, który jeszcze bardziej nastawia gracza na kombinowanie, grę po cichu i oszczędzanie niewinnych. I jest też schowek na bronie. Agent 47 pokutuje jako ogrodnik w kościele prowadzonym przez ojca Vittorio. Ojciec zostaje porwany, a główny bohater po raz kolejny musi włożyć laczki i wyciągnąć pistolety, tylko po to, żeby potem i tak nie strzelać, tylko wszystkich dusić, bo przecież chcemy mieć ocenę Cichy Zabójca. Nastrój zaczyna zahaczać o religijne tony, a w muzyce coraz więcej jest podniosłych chórów. Swoją drogą muzyka. Na serii Hitman wybił się przecież celebryta, kompozytor Jesper Kyd, który pisał utwory do pierwszych 4 części. Świetne, podkreślające unikatowe cechy każdej odsłony, ale też spójne, zawsze mieszające mroczne segmenty symfoniczne z elektronicznymi ścieżkami perkusyjnymi i innymi dziwnymi dźwiękami. Klimat gracze mogą w dużej mierze zawdzięczać właśnie tej muzyce. Druga odsłona jest już o wiele lepsza pod względem sterowania, rozbudowuje trochę sztuczną inteligencję i przede wszystkim wprowadza mnóstwo nowych lokacji. Hitman zawsze, no prawie zawsze pozwalał nam podróżować po świecie. Włochy, Rosja, Afganistan, Japonia, Indie. Tutaj też wszystko jest spięte w całość. Powrót do agencji to próba zdobycia informacji o porwanym przyjacielu głównego bohatera i znów całość okazuje się być powiązana w spisek. Jesteśmy w czasach, w których gry robiło się dość szybko. 2 lata później dostajemy więc kolejną odsłonę, Kontrakty, mroczniejszą i trochę kontrowersyjną. Cały tytuł to seria dziwnych wizji, snów i retrospekcji. Niektóre zadania są zupełnie nowe, inne to przerobione wersje tych z pierwszej odsłony, w tym mojej ulubionej, misji w hotelu. Misje w hotelu zawsze są świetne. To chyba kwestia tej unikalnej cechy Hitmana, gdzie zadania wypełniasz w miejscu publicznym. Udajesz jednego z gości, wchodzisz do miejsca, które ma mnóstwo różnych pomieszczeń i postaci, no ale równie dobrze można się udać na dziwną imprezę z motywem rzeźni, prowadzoną przez króla mięsa.
Kontrakty to bardzo krótki wątek. Ranny główny bohater ląduje w pokoju hotelowym. Przy lichym oświetleniu i mrocznej muzyce halucynuje i przywołuje dawne zadania. To dziwna, ale ciekawa koncepcja z zadaniami nieprzypominającymi tych poprzednich, jak właśnie wspomniana rzeźnia czy angielska rezydencja. Lokacje są spójne w swojej oprawie, utytłane szarymi i ciemnymi kolorami. Lubię kontrakty. Pokazują tą stronę Hitmana i Agenta 47, która według mnie najlepiej pasowałaby do filmów. Z zacinającym deszczem, bohaterem skrytym w cieniu, nieco groteskowymi miejscami. Zamiast tego dostajemy takie cuda. Czwarta odsłona przez długi czas uznawana była za najlepszą. Dziś dla niektórych na pewno wciąż taka jest, jeśli nie została zastąpiona przez tę najnowszą. W Krwawej Forsie faktycznie możemy mówić o otwartych poziomach. Samych misji jest mniej, ale sposobów na ich wykonanie o wiele więcej. To również za sprawą wprowadzenia motywu wypadków. Postacie możemy wypychać przez okna, zrzucać na nich ciężary, pomysłów jest mnóstwo. Jest podkładanie prawdziwego pistoletu na czas przedstawienia, jest sabotowanie pokazu pirotechniki. Zabawa jest naprawdę zacna. Po raz pierwszy pojawiają się tłumy, co prawda bardzo głupie, ale to kolejny element, który twórcy będą usprawniać w przyszłych odsłonach. Jest interesujący system rozpoznawalności, jeśli w jednej misji zostaliśmy zauważeni, w następnej może nas rozpoznać ktoś inny. Pojawia się kilka z najciekawszych jak dotychczas poziomów. Tematyczna impreza z niebem i piekłem, beztroskie przedmieścia, jeszcze lepszy hotel. Wszystko to spięte jest historią, w której agent 47 umiera, tylko po to, by w kultowej scenie zmartwychwstać, nie pozostawiając żadnych świadków. Od tej pory będzie ścigany, przynajmniej przez jedną odsłonę. Krwawa Forsa jak dla mnie skupiła się na tym najbardziej interesującym elemencie Hitmana, na misjach, które wprowadzają nas w jakąś grupę ludzi. Goście opery, kameralna premiera nowego wina, wielki festiwal, pogodne sąsiedztwo. Zawsze jesteśmy jedną z tych osób, przynajmniej pozornie. Możemy się poruszać swobodnie w pewnych strefach, obserwować zachowania ludzi, szukać sposobu na dostanie się dalej. Uniformy, które możemy zdobyć, są bardziej wyraźne i naturalne. Strój śmieciarza, aktora, ogrodnika czy nawet klauna. Każdy ma swoją rolę, każde ubranie daje określone możliwości. Hitman staje się grą o obserwacji. Skradanie jest ograniczone do minimum, rozgrywka skupia się na eksploracji i odnalezieniu się w konkretnej sytuacji. Wywołuje to ciekawe odczucia, znakomicie buduje wrażenie bycia w jakimś prawdziwym miejscu, pozwala bardziej wejść w skórę bohatera. Nie wiem, ile razy grałem w tą odsłonę, ale nie żałuję żadnego z nich. Następuje długa przerwa. W tym czasie studio pracuje przede wszystkim nad serią Kane i Lynch i gdzieś w tym czasie dotychczasowy wydawca Eidos Interactive zostaje kupiony przez Square Enix. W końcu w 2012 roku dostajemy nowego Hitmana, piątą już odsłonę o podtytule Rozgrzeszenie.
Muszę przyznać, że doceniam ten dziwny spacer od standardowej formuły Hitmana, między innymi dlatego, że bez niego być może nie dostalibyśmy tak znakomitej części szóstej. Twórcy byli wtedy tak zdeterminowani, żeby rozgrzeszyć się po rozgrzeszeniu, że wykonali niesamowitą robotę. Wracając jednak, piąty Hitman był po prostu bardziej liniowy, o wiele bardziej liniowy. Podobnych do poprzednich części sandboxów było dosłownie parę i tak raczej mniejszych. Większość misji popychała nas do przodu, oczywiście z wykorzystaniem strojów i tak dalej, ale jednak konstrukcja poziomów została znacznie uproszczona. Rozgrywka nie jest tu najmocniejszym elementem, czy może inaczej, radzi sobie we własnej kategorii, ale nie jest tak interesująca jak w pozostałych odsłonach. Wciąż jednak jest to tytuł warty uwagi, głównie ze względu na to, że sceny, choć liniowe, są całkiem ciekawie zaaranżowane. Pamiętam, jak gubiłem policję w tłumie czekających na pociąg ludzi, pamiętam piękny wycinek Chicago żywcem wyjęty z filmu noir, pamiętam absurdalny motyw z rozprawą sądową, gdzie mogliśmy się przebrać za sędziego albo za skazanego. No i pamiętam te wszystkie dziwne scenki, niby stylizowane na jakiś film w stylu Tarantino, trochę komiczne, ale z jakimś klimatem. Zupełnie innym niż ten co zazwyczaj, mniej subtelnym, lecz wciąż wyraźnym i nawet z humorem. To odsłona, która próbowała nadać agentowi najwięcej charakteru. Poszło to jak dla mnie nie w tą stronę co trzeba, ale doceniam trudy. Nastrój stracił na symbolice, na tajemniczości płynącej zarówno z warstwy dźwiękowej, jak i zachowania głównego bohatera. Wydawał się zbyt otwarty, trochę zbyt ekstrawertyczny jak na mój gust. Niby miał być strapiony problemami i skonfliktowany, ale jednak chyba nieco za mocno wyrażał swoje emocje. Ostatecznie jednak gra okazała się sukcesem i zebrała pozytywne oceny. Nie tych hardkorowych fanów, ale graczy ogólnie. Jako pojedynczy wybryk trudno jest ją wspominać specjalnie negatywnie, ale fakt, że nie jest to gra, w którą chce się grać więcej niż jeden raz, a na pewno dużo mniej niż w te wszystkie inne części. Jednak co nas nie zabije, to nas wzmocni, czy jak oni tam mówią, po kontrowersyjnym rozgrzeszeniu przyszedł czas na coś jeszcze innego i tak oto po 4 latach produkcji witamy Hitmana. Tak po prostu. Szósta część to ten sam nowy silnik co odsłona numer 5. Lokacje wyglądają świetnie, ale przede wszystkim są o wiele większe. To jedne z najlepszych poziomów, jakie mogły spotkać na serię. Znacząco wyprzedzają technologicznie możliwości z czasów krwawej forsy, a swoboda jest większa niż kiedykolwiek wcześniej. Brakuje tu tylko jednego charakteru naszej postaci. Ten został, wydaje się, porzucony. Niby jest to kontynuacja, ale wcale nie wydaje się, jakby nią była. Wszystko to, co się wydarzyło, gra zostawia w tyle, przynajmniej w kwestii głównego bohatera, który jest tak bardzo neutralny, jak tylko się dało. To wszystko możemy traktować jako koszt znakomitego projektu poziomów, który nie tylko cieszy fanów obserwacji i eksploracji, ale też bawi i ciekawi. Wprowadzone zostało co prawda kilka uproszczeń, o których często zapominam. Ta gra wydaje się być wręcz stworzona do grania bez interfejsu, do spokojnego zwiedzania, bo sposoby na eliminację celu są wręcz na każdym kroku. Stanowczo polecam taki rodzaj grania, bo to również w tej formie najbardziej lśnią inne elementy, czyli te związane z treścią. Postacie niezależne mają spójne historie, podsłuchując i podglądając dowiadujemy się przeróżnych faktów, czasami mrocznych, innym razem zabawnych.
Ekipa mocno się zmieniła przez te wszystkie lata. Deweloperzy nowego Hitmana to w wielu przypadkach nowi dla tej serii ludzie, którzy na świeżo podchodzą do ustanowionej formuły. Tę świeżość czuć, czuć pasję i pomysł, a każdy poziom wyróżnia się i motywuje do powtarzania. Mam praktycznie same dobre słowa do powiedzenia o tej części, bo choć nastrój, przeze mnie też ceniony, gdzieś się ulotnił, to zastąpił go inny rodzaj klimatu. Misje jedyne w swoim rodzaju, przypominające wręcz jakąś świetną grę o tajnym agencie, której nigdy nie dostaliśmy, z drobnymi elementami typu wynajęta kryjówka w środku miasteczka i z zakamarkami, które trudno znaleźć za pierwszym razem. Szkoda tylko, że sposób wydania tak dużo namieszał. Wydawany epizodycznie Hitman z tymi wszystkimi bonusowymi misjami, season passami, intrem, prologiem i innymi cudacznymi pomysłami wyraźnie zdezorientował graczy. Niektórzy zatrzymali się na misji numer 1, zupełnie ominąwszy kolejne, jeszcze lepsze. Inni nie wiedzieli nawet, że gra wyszła na płycie z pełną zawartością. Jeszcze inni po prostu stwierdzili, że im się to wszystko nie podoba. Tak więc jedna z najciekawszych gier 2016 roku przeszła raczej bez echa, a przyszłość studia stanęła pod znakiem zapytania, kiedy zostało wystawione na sprzedaż przez Square Enix. Jednak sezon drugi wciąż pozostaje w produkcji, szansa na kontynuację wcale nie jest mała, a być może i pod okiem nowego inwestora seria Hitman poradzi sobie nawet lepiej. Warto pochylić się nad tą marką, która mimo różnych eksperymentów i długiego życia zachowała stały poziom. Żadna z sześciu serii nie była nazywana słabą, nawet Rozgrzeszenie mimo negatywnych głosów fanów okazało się być dobrym tytułem samo w sobie. IO Interactive pomimo paru innych tytułów to przede wszystkim Hitman, a Hitman wciąż nie ma sobie równych i chyba nie musi mieć, bo pod wieloma względami jest teraz w swojej szczytowej formie.